Hej, witam was serdecznie z tej strony Kinezyna. To jest dość ciekawa seria, która się pojawia na moim kanale. Właściwie to nie wiem, czy to będzie seria, raczej nie. Chociaż kto wie, zdecyduję pewnie później. Ale na pewno chciałabym tę grę pokazać. Czy to dlatego, że ona też się intro się włącza, jeżeli się nie używa zbyt długo. Jest to gra, która niedawno pojawiła się na Gogu, dlatego jest teraz wersja, która bardzo ładnie działa na nowych systemach. Swojej płytowej nie byłam w stanie uruchomić na Windowsie 10, więc bardzo nad tym ubolewałam, bo jest to jedna z gier takich mojego dzieciństwa, jedna z niewielu gier, które miałam takie pełne wersje i którą katowałam o Jezu ile razy. Nie byłam nigdy w nią zbyt dobra, to jest najgorsze, tylko się zastanawiam, jak mi będzie szło. Disney's Hercules, właściwie to po polsku Hercules, a po angielsku to właśnie chyba jakiś taki Hercules bardziej. Bardzo fajna gra, przynajmniej kiedyś mi się bardzo fajną wydawała.
I got the concept. So let me just ask, is this kid gonna mess up my hostile takeover bid or what? What do you think?
Oh, no, you don't. We're not supposed to reveal the future.
Jeez, my fate is in your lovely hands.
Oh, all right.
In 18 years, precisely, the planets will align ever so nicely.
Aye, verse. Oi.
The time to act will be at hand. Unleash the Titans, your monstrous band.
Mm-hmm, good, good.
Then the once proud Zeus will finally fall, and you, Hades, will rule all!
Yes, the Hades rules!
A word of caution to this tale.
Excuse me?
Should Hercules fight, you will fail.
Jak widzicie, zaczyna się wstawką z filmu animowanego Hercules. Muszę w ogóle poznać sterowanie. Zaczyna się od treningu, w którym właśnie poznajemy podstawy sterowania. Jak widzicie, jak zniszczyliśmy te wszystkie kukły, to pojawiła się dama w opałach, którą najpierw walnęłam mieczem, czego zrobić byłam nie powinna, ale okej.
Kurczę, zapomniałam. Kiedyś wiedziałam. Trzeba było tam iść najpierw, a potem... Bo tam były pieniążki jeszcze u góry. Zobaczcie, jakie to jest w ogóle trochę zmyślnie całkiem zrobione. Znaczy, to jest takie niby 2D, ale jednocześnie na przykład teraz w tym momencie to musimy poczekać, aż te kukły będą jakby na środku, zanim będziemy mogli je zniszczyć. Au, no i te mnie zaatakowały oczywiście, bo one spadły na mnie z nieba. Tu mamy właśnie taką okazję zapoznać się ze sterowaniem. No i właśnie tam prawdopodobnie było H. Jak się zdobędzie w mapie... Jak się w mapie zdobędzie całe imię Herkulesa, to coś tam się dostaje, już nie pamiętam dobrze co. A, one mnie biją. To nawet mocno. To w sumie głupio byłoby zginąć na treningu. Jeszcze te trzeba uderzyć parę razy. No, bardzo trafiam. To po prostu celność idealna. <laughs> Mam wrażenie, że jak robię to szybko, to jeszcze bardziej nie trafiam we wszystko.
Rule number 96. Aim.
No co to jest?
Rule number 95, kid. Concentrate.
No koncentruję się, ale nie mogę trafić.
All right. Hercules.
A, widzicie, jak zdobędziesz napój, to masz więcej życia, a to jest autozapis, znaczy ten taki punkt, jakby checkpoint. W ogóle mamy życia, nie lubię gier z życiami.
Hercules.
Au! Głupie ptaszysko. A, jeszcze pamiętam, widzicie? To jest taki dosyć sekret.
Tam było widać, że można ziemię rozbić. No kurczę. Nic mi nie idzie, nawet skakanie. No po prostu taka nostalgia leci, jak się w to gra. Wow, to się rozpadło, a tu jeszcze znowu są ptaki. Au. Wow, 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 wow. No głupie ptaszyska. Widzicie, to jest tak, że jeżeli nie zdobędziecie niektórych rzeczy od razu, to już potem częściej nie zdobędziecie. W ogóle hitbox, znaczy... Ja wpadłam w tą monetę, ja powinnam była w stanie ją zebrać, nie? A gdzie tam nie zebrałam? Ptaki są najgorsze. Serio, bo ciężko w nie trafić. Au. Chodź tu. Mam wrażenie, że się nie kończą. Au. Tamtego to nawet uniknąć nie byłam w stanie. No jeszcze mnie goni ten ptak i tu w ogóle jest jakiś... Jakaś ryba. O, rekin. Właściwie to. Co tu robi rekin? Wow, i to przedtem ciężko. Ta gra rzeczywiście była trudna. Tyle pamiętam, że była trudna i chyba się nie myliłam, że była trudna. Ja mogę zmieniać jakieś te bronie. O! Coś właśnie mi się kojarzyło, że trzeba taką naładowaną pięścią to niszczyć. Tak nie, żeby gra mi to w ogóle powiedziała, nie? Czy coś. Nie, człowieku, zostajesz z tym sam.
Wow, tu jakieś w ogóle wyskakują? Nie, bo ja nie chcę zużywać tej broni. No chodźcie tu. Zobaczcie, bo ja w ogóle, to jest tak, że one są jakby w tle i w ogóle tylko raz na jakiś czas są w zasięgu mojej broni, a ja nie mogę się dostać ani do przodu, ani do tyłu. Chodź tu. No, co jeszcze ucieka przede mną? Ja jeszcze ptaszyska, no. To jeszcze jakiś ognisty miecz dostałam w ogóle. Wow. Jakoś nigdy nie korzystałam z tych mieczy i takich rzeczy. Coś we mnie strzela, nawet nie wiem co. Więc jest impra fajna. Ała! No, po prostu straszne. To też nic nie daje. Łatko, ta runda jest dłuższa niż pamiętam.
Get away with mistakes like those in the minor decathlons, but this is the big league.
Wow, wow. A to co robi? No, wskakuj tu. Te strzelają ogniem. Aj.
Come on, kid, concentrate! Use your head!
O nie, ja będę tu szła wolniej i one będą mnie wszystkie atakować, prawda? To mi daje taką jakąś nieśmiertelność, jak mam ten taki hełm.
No, ptaki są naprawdę najgorsze. No, co za świństwo. Znaczy, to są ptaki, a nie świnie, ale... Au, au, no przecież, a tego nie umiem pokonać.
Hercules! Hercules!
Dlaczego oni mi to robią? Czegoś na sam początek rzucają w takie straszne... No i widzicie, bo ten ptak ci przeszkadza, ale tak go, kurczę, dorwać to się nie da. Chodź tu. Matko. A, aha. A im dalej w las, tym jest gorzej, to pamiętam. No i jeszcze po prostu, ale to jest takie świństwo, bo ci dadzą tego ptaka tak na koniec, żebyś go w ogóle nie widział. No i tak mi zbrakło jakoś tak dużo tych literek. A te autosave'y też nie są jakoś tak wyjątkowo często. Tu w ogóle można wejść, wiecie, jakby w ekran. Patrzcie, prawie że 3D. To już jest taki etap, w którym można się pogubić. Tam na przykład gdzieś tam w tle jeszcze bardziej jest literka i waza przede wszystkim, a wazy są potrzebne, bo wazy musisz zebrać wszystkie, żeby dostać hasło do potem, bo tu są ta... się opiera na systemie haseł ta gra do kolejnych poziomów.
Nie pamiętam, czy te poziomy były takie długie. Tak szczerze. Jej! No oczywiście tu wszystkich nie mamy. I was chyba też wszystkich nie mieliśmy. Wow, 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 wow. Od razu z grubej rury, ale co, ja nie mogę... Au, ja nie mogę nawalać mieczem tu. Serio, nie mogę nawalać mieczem. Mogę tylko... To jest smutne w ogóle, bo... No ała, no mogę skakać. I w sumie to tyle. O matko. Szczerze? Idzie mi gorzej niż źle. Tu mi na horyzoncie majaczy autosave, więc... Może warto byłoby iść tu. Ła! Ja nie uderzyło mnie. Grafika jest w ogóle przepiękna. No ale ta gra już swoje lata ma. Wow, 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 Herkulesie. Wow, to ja to po prostu obijam się o wszystko jak leci, nie? <laughs> Ła, no jakim cudem ja nie doskoczyłam? No przecież... Aj! Nie wiem, w którą stronę jechać. Ale że idzie mi źle, to jest nawet mało powiedziane. O, te małe figurki zwiększają mi pasek życia. No teraz to już umrę na pewno, ale to ja by tu nie... O nie, ja mogę trochę zwolnić. O, no i umarłam. To niedobrze, bo straciłam życie. Dobra, ja mogę zwalniać i przyspieszać, to...
To, że mogę zwalniać i przyspieszać pewne rzeczy ułatwia. Zdecydowanie. Nie no, kurka, no najbardziej to właśnie najgorzej jest spaść z tych platform. Bo wskoczyć się na to z powrotem to po prostu nie da. O! Nostalgia bardzo, ale irytacja też. Kiedyś to człowiek najmniej nerwowy był do tych gier. Kiedyś mu to było łatwiej. Au. Masakra. Nie, serio, mam wrażenie, że ja kiedyś byłam po prostu bardziej cierpliwa do tych gier. O, to było straszne. Oczywiście, że nic nie zdobyłam, bo przecież... Centaur's Forest. Nie, ja już sobie odpuszczę Centaur's Forest. Przecież nie, bo przecież nie mam haseł. Nie, serio. To nie jest dobra gra na serię. Bo ja tego nie przejdę. Ale... <laughs> Widzicie, on czasem zakłada skazy skórę na głowę. Ale nostalgia bardzo, że tak powiem. Więc na moim okiem się nadaje. I mam nadzieję, że może część z was też w ogóle tę grę kojarzy. Może wam się łezka wokół zakręciła na jej widok. Ja wiem, że mnie trochę bardziej irytuje niż pamiętam, że mnie irytowała, chociaż też kiepsko mi zawsze w niej szło. Tyle lat i nic się nie zmieniło. Ja was, moi znudzeni wędrowcy, pozdrawiam bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że ta krótka wycieczka w dawne czasy wam się podobała. I do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć!